Co nas czeka w nadchodzącym odcinku serialu M jak miłość? Marta wraca do pracy w prokuraturze i od razu mierzy się z trudną sprawą. Nie jest świadoma, że naraża siebie i swoją rodzinę na niebezpieczeństwo. Mafia na celownik weźmie sobie bowiem Anię. Marysia ma dość knucia Ewy i postanawia się z nią rozmówić, przede wszystkim na drodze Marty, Dominika Ostałowska, znów stanie mafia. Wojciechowska wróci do pracy w prokuraturze i od razu zajmie się sprawą ciężkiego kalibru, nieświadoma, że wystawia w ten sposób na niebezpieczeństwo całą rodzinę. A bandyci wezmą prawniczkę na cel i postanowią zbliżyć się do niej poprzez córkę. Gdy Ania, Gabriela Świerczyńska, będzie czekać na przystanku koło szkoły, zaczepi ją podejrzany chłopak, Wojciech Parszewski, który szybko zrobi się nachalny. Widziałem cię tu parę razy. Może się spikniemy, co? Pójdziemy razem na jakąś imprezkę. Puszczaj. Co ty taka dzika? Przecież cię nie zjem. Kropka. A wtedy w jej obronie stanie kolejny nieznajomy, Chris, Stanisław Kawecki. Zostaw ją, słyszałeś, zjeżdżaj stąd, póki grzecznie proszę. Chłopak od razu się Wojciechowskiej spodoba, więc nastolatka zapisze sobie jego numer. Nieświadoma, że ich spotkanie było ukartowane, a jej wybawca i agresor są w zmowie. Jesteś pewien, że zadzwoni? Jeszcze dziś. Założysz się, z kolei w przychodni w Lipnicy, o mało nie dojdzie do damskiej bójki. Gdy Kalinowska, Anna Kerf, odmówi zapłacenia Klaudii, Angelika Smyrgała, za jej usługi, argumentując, że Łukasza, Jakub Józefowicz, wcale nie uwiodła, ta postanowi się zemścić i doniesie o całej intrydze Patrycji, Alżbeta Leńska.